Siemanko mordy, z tej strony Adku. Jako że jest teraz promocja właśnie na skrzyneczki i na klucze na serwerze VERTEZ.PL, przygotowałem dla was super odcinek, w którym, no, na który trochę zainwestowałem, więc koniecznie musicie zostawić łapkę w górę. Jest to 100 Case Challenge, czyli otwieramy 100 legendarnych skrzynek na serwerze VERTEZ.PL. Jak widzicie, to już mam ładnie kupione. Kupiłem za gemy, które oczywiście możecie kupować na stronie VERTEZ.PL. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków z Verteza, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie 100 łapek w górę, to lecimy już tu z kolejnym odcinkiem, ale z Lego Party, bo Lego Party to jest tryb, na którym ja tutaj po prostu na tym serwerze No Life, więc wbijajcie. Jest to naprawdę masa trybów, na których możecie razem ze mną zagrać, więc po prostu, nie wiem, może zaczniemy otwierać skrzyneczki. Ja będę otwierał i po prostu to będzie wam wszystko przyspieszone. Oczywiście wszystkie linki macie tam w opisie do fanpage'a, do sklepu, bo bardzo często są to jakieś promocje w sklepie, a tak naprawdę, żeby zdobyć rangę i to wszystko poulepszać na serwerze, to naprawdę nie trzeba dużo nagrać. Jest bardzo spoko serwer, więc wbijajcie. Dobra, więc zaczynamy otwierać. Zobaczymy, mieliśmy około 160 tysięcy na samym początku expa. Zobaczymy, ile będziemy mieli na sam koniec. Dobra, teraz mamy kolejne. 160 tysięcy mieliśmy na początku, mam 7 tysięcy, a otworzyliśmy, widzicie ile, więc naprawdę bardzo się opłaca, polecam wam kupować tutaj, bo teraz naprawdę serwer jest spoko, spoko, dużo trybów takich nowoczesnych. Wiem od administracji, że też będzie dużo update'ów, w których będzie masa innych trybów. Dobra, czekajcie. Na razie tutaj waluta poleciała nam. O Jezu, teraz tu ktoś otwiera. O nie. Ale niegrzeczny chłopak. O, zdążyliśmy, dobra, zdążyliśmy. O, ale fart. Fart, że zdążyliśmy, dobra. Waluta, dobra. Teraz musimy znowu zdążyć. Musimy zdążyć. O, zdążyliśmy, dobra, mamy kolejne.
Mnie wyrzucił chyba tutaj. O, i teraz mamy też spoko dropik, o, fajnie, fajnie, dużo expa. Naprawdę robimy duży, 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 duży opening. 100, naprawdę 100 case'ów, to za to naprawdę zainwestowałem tyle w ten odcinek, że naprawdę już każdy musi zostawić tę łapkę w górę. To jest dla was serio jedno kliknięcie, a żeby ja no, musiałem wydać praktycznie z 300 zł, bo jeszcze tam przedłużałem sobie bedrocka. No więc trochę tutaj zainwestowałem w ten odcinek. Ogólnie dla tych, którzy nie pomijają tego odcinka jakby, mam też teraz taką fajną informację. Jeżeli chcielibyście dołączyć do mojego klanu, to obserwujcie mój kanał, zostawcie oczywiście dzwonka, suba i wszystko. No i oczywiście będzie można się dostać do mojego klanu, który nazywa się OPVP, jak widzicie. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że jak ja kupiłem jeszcze te gemy, to nie było tej promocji, a teraz zauważyłem, że już jest promocja, więc teraz tak naprawdę możecie kupić sobie gemy na stronie i otwierać już tak naprawdę za drobne pieniążki. Po raz pierwszy otwieram tyle skrzynek naraz. Zostało nam 70 skrzynek jeszcze. Kurde.
Naprawdę, żeby takie coś otworzyć na teraz, to pewnie byście wydali nawet mniej niż 200 zł. Masa, naprawdę masa jest tego, <laughs> ile tu tego dropi, naprawdę. Sam jestem zdziwiony. Jak dotrwaliście do tego odcinka, do tego momentu i to napiszcie w komentarzu może wykrzyknik waluta. <laughs> To przypnę wam serduszko.
Kudasai.
Zaraz będzie już 100 tysięcy zdobytego expa.
Może jeżeli wbijecie naprawdę pod tym odcinkiem jakoś dużo łapek, to jeszcze raz wydam tyle hajsu. Tylko że wydaje mi się, że będzie trzeba już na live'ach na to zbierać. <laughs> Dobra, więc teraz szybko już przyspieszamy i wrócę do was, jak będzie gdzieś tak z około 10 kluczy już do otwarcia. Wtedy zrobimy już podsumowanie, zobaczymy, ile nam tego wyleci i wtedy zacznę już gadać.
Dobrze, a więc już tutaj zostało nam 10 ostatnich skrzynek, więc teraz wracam do was. Mamy już 300 tysięcy expa, więc zdobyliśmy 140 tysięcy. Serio, mega, mega kwota, plus jeszcze dużo nam wleciało do klanu, bo dwa razy była suma, która była prawie 5000, no expa, więc no 6 ostatnich kluczy. Może jeszcze niech wleci jakieś. O, teraz na przykład sama waluta nam wyleciała. Ostatnia skrzyneczka, zobaczymy, może coś takiego legendarnego nam wleci. A więc tak podsumowując, to wleciało nam do klanu ile? 60 tysięcy expa, bo mieliśmy gdzieś tak maksymalnie z 1000, no więc praktycznie prawie 60 tysięcy. Do tego miałem na samym początku 160 tysięcy, teraz mam 311 tysięcy, więc też wleciało mega, mega dużo. Ponad 150 tysięcy expa, więc jest tego od groma. Od groma, naprawdę, naprawdę. Więc jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Na 100 łapek, tak jak powiedziałem, będzie kolejny odcinek, a jeżeli dobijecie może z 200 łapek, to zrobimy kolejny opening. Musimy po prostu na to pozbierać już troszeczkę gemów, albo nawet expa, już może za expa zrobimy opening. Nie wiem, jak to będzie. A ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za odcinek. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i siemano.